We zitten daar zo op een bankje, Cora en ik. En Cora vertelt over weer een Poolse soldaat die zwaar gewond binnengebracht wordt en die zeker gaat sterven.
Siedzimy sobie na kanapie, Cora i ja. Cora opowiada mi o polskim żołnierzu, który jest poważnie ranny. Zostaje wniesiony do pomieszczenia. Z pewnością umrze.
Zij heeft de Poolse soldaat in haar armen.
Ona trzyma go w ramionach.
Die man is bezig met de laatste minuten van zijn leven.
Cora i on nawiązują ze sobą kontakt.
En Cora en hij hebben contact. En dan zegt die man in zijn
I ten człowiek w swych ostatnich minutach życia wypowiada te słowa.
laatste minuten verzucht hij: meisje, onderzoek altijd je eigen motieven.
Dziewczyno, szukaj zawsze motywów swojego działania.
Eigenlijk, die zin heeft mij wel aan het werk gezet om wat Cora niet kon, want Cora was uitgeblust, die was moe van het strijden voor de Polen.
To zdanie zmobilizowało mnie do działania. Walki o to, czego Cora nie mogła osiągnąć, ponieważ była już wyczerpana walką o sprawę Polaków.
Polscy żołnierze lądowali dokładnie koło domu Cory Baltussen. A ona była jedyną osobą w całej wsi, która zna język angielski. Więc ona poszła naprzeciw tych lądujących aliantów. Jednocześnie pracowała w Czerwonym Krzyżu, czyli mogła się tymi żołnierzami również opiekować.
Maar Sosabowski is denk ik de eerste die met Cor gesproken heeft, met Cora.
Cora była pierwszą osobą, z którą rozmawiał Sosabowski.
En ja, een beetje van, is dat vertrouwd of niet vertrouwd?
Czy można jej zaufać, czy też nie?
Sosabowski die stond een eindje verder weg te kijken.
Sosabowski stał trochę dalej, przyglądając się wszystkiemu.
En toen zei Cora tegen die Durba, wij hebben ook Engelse onderduikers in huis zitten.
Rozmawiała potem z Dyrdą. Cora powiedziała mu wówczas, ukrywamy w domu Anglika.
Nou, en toen was dus voor Sosabowski, toen was het goed. Toen begon hij dus inderdaad met haar een gesprek.
Dopiero wtedy nawiązała się rozmowa między Sosabowskim i Corą.
Toen is echt het contact ontstaan. Toen heeft Sosabowski dus verschillende vragen aan Cor gesteld.
Wtedy też Sosabowski zadawał Corze różne pytania, między innymi o obozie Baz, gdzie Polacy musieli się zebrać.
Onder andere over de Baaskamp. Dat was een van de plekken waar de Polen zich moesten coördineren, maar die de vorige dag nog door de Duitsers bezet was.
W przeddzień zajęli go Niemcy. Cora powiedziała, to zbyt niebezpieczne, aby tam iść.
Cor zei, ja, maar daar kunnen jullie niet naartoe, want dat is te gevaarlijk.
Tam są Niemcy.
Daar zitten Duitsers.
Zijn rechterarm was afgeschoten en hij kon Engels praten.
Jego prawa ręka była odstrzelona. On jeszcze mógł mówić po angielsku.
Hij zegt, I'm from Poland and now I'm here.
Jestem z Polski, a teraz jestem tutaj.
En dan begon hij echt zijn vraag. Do you think after the war
I zaczął mnie pytać, jak myślisz, czy po skończeniu wojny będziemy jeszcze mogli być rolnikami?
will be a farmer who can use me even when I only have one arm?
Czy ja będę jeszcze tobie do czegoś przydatny? Bez tej ręki?
No hate.
Tak bez nienawiści.
Myśmy mieli przekazane przecież, że jak tylko wylądujemy, że mamy iść w stronę rzeki.
Nie było łodzi, nie było łódek, żeby mogła być przeprawa przez Ren. Anglicy się wycofali w bałaganie.
Ci generałowie to tak jak harcerze raczej byli, mimo że ja nie chcę, ja przepraszam harcerzy, bo ja też byłem harcerzem. Ci generałowie to byli bardzo, bardzo słabi w ich, prawda, planowaniu.
Ja straciłem z kompanii swojej, którą dowodziłem, tego to ja straciłem 16 chłopaków. 20 lat, 22, 18.
Zij kon alles tot in detail herinneren hoe dat gegaan was.
Ona była między tymi umierającymi.
Iedere individuele soldaat had zij in haar geheugen gegrift.
Historia każdego żołnierza pozostała wyryta w jej pamięci. Potrafiła powiedzieć, kto był kim i w jaki sposób zmarł.
Zij wist precies wie wie was en hoe die gestorven was.
Een Pool lag dus stervend in de hoek van die ruimte.
Był to Polak, leżał umierający w rogu jakiegoś pomieszczenia.
En hij kon Engels praten, dus je geeft elkaar een hand gewoon, of je houdt elkaars hand vast op zulke momenten.
Potrafił mówić po angielsku. Trzymaliśmy się za ręce, bo w takich momentach tak się zwyczajnie robi.
Toen zegt hij met een hele heldere stem, ik hoor het hem nog zeggen:
Wtedy powiedział wyraźnie, czystym głosem, ciągle jeszcze go słyszę, jak mówi:
Bring my love to Poland.
zabierz moją miłość do Polski, zabierz ją do mojego kraju, zabierz do mojej rodziny.
Bring my love to my country. Bring my love to my family, please.
Proszę.
God bless Poland.
Boże, błogosław Polskę.
En toen de laatste woorden die onvoorstelbaar zijn.
Wtedy te ostatnie słowa, one są niesamowite.
All men are brothers.
Wszyscy ludzie są braćmi.
Nam nie przychodziło do głowy, żeby się poddawać Polakom. Ale tak zdecydował ktoś, kto tam był z Anglikami. Był jakiś oficer jeszcze, który się nie przeprawił i on kazał wywiesić białą flagę.